Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie odcinek może trochę nietypowy, może trochę późno nagrany, no ale teraz jest właśnie możliwość do nagrania takiego odcinka. Jeśli nie w tym roku, no to może w przyszłym go wykorzystacie, choć jeszcze w tym roku też mają być dość mocne przymrozki. A będzie to wykorzystanie śniegu w ogrodzie. Śniegu, białego puchu, na który niektórzy wyzywają, niektórzy się cieszą. Ja jestem w tej drugiej grupie, ponieważ śnieg w ogrodzie można bardzo fajnie wykorzystać. Po pierwsze, można go wykorzystać do nawodnienia. Tak jak tutaj w tunelu. Macie tunele, szklarnie, w ogóle nie ma tam dostępu śniegu, nic tam nie pada. Można narzucić i nawodnić trochę tą ziemię przed wiosną, przed okresem wzrostu roślin, warzyw, które tam wsiejecie. <clears throat> Tutaj mamy hortensję, ja ją obcinałem wczoraj. Ci, którzy widzieli ten film, to będą mieli kontynuację. Ci, którzy nie widzieli, to zapraszam do obejrzenia. I hortensję ogólnie przed mrozami powinno się zabezpieczać. Niektórzy stosują fizelinę, niektórzy agrowłókninę, niektórzy nakładają nawet kartony. No ja tak aż taki ekstrawagancki nie jestem. No ale mamy tutaj bardzo dużo tego białego puchu, którego możemy wykorzystać. O, tak. Zakopujemy naszą hortensję. Okrywamy ją naturalnym izolatorem. Nieważne, co byśmy wykorzystali do osłonięcia hortensji przed mrozem. Nie zrobimy tego tak dokładnie, jak zrobi to właśnie taki oto rzucony śnieg. A że śniegu mamy w tym roku dość sporo. Przymrozki też się jeszcze zapowiadają. Więc tak zakopujemy. Zakopujemy hortensję. O, i zostawiamy ją. Zostawiamy ją teraz w spokoju. Takie rozwiązanie ma kilka zalet. Po pierwsze, taki śnieg o wiele lepiej zabezpieczy gałęzie przed zamarznięciem. A druga, że gdy będzie topniał, taki śnieg będzie automatycznie nawadniał naszą roślinę. Tak samo możemy zrobić z magnolią, czy to drzewiastą w moim przypadku. Magnolię też tak możemy podsypać.
Też to jest krzew, który stosunkowo jest dość wrażliwy na mróz. A tak możemy go za darmo zabezpieczyć. Dodatkowo, tak jak mówię, od razu nawodnimy sobie tutaj teren. Tak i mamy. Tu mamy grządkę podwyższoną. Z grządkami podwyższonymi jest taki problem, że one bardzo szybko wysychają. Po prostu ziemia nie jest okryta, tylko odsłonięta, wyniesiona do góry i najzwyczajniej w świecie ona o wiele szybciej wysycha niż taka, która jest w gruncie. Tak więc jeśli macie grządki podwyższone, również możecie na nie nasypać śniegu, żeby podczas topnienia jak najbardziej nawodnić tą glebę. Tam mamy agrest zasypany, tu mamy trzmielinę zasypaną pod płotem. Tujki też są. Tujki też są dość tam obsypane, tak więc im nic nie będzie. Tu mamy miskanta olbrzymiego, którego też będziemy za chwilę musieli już przecinać, ale spójrzcie, jakie ładne ma jeszcze tutaj kwiatostany. To możecie normalnie zebrać, wstawić sobie do wazonu w domu. Będzie ładnie, ładnie zdobić. Nie takie pojedyncze, tylko kilka. Będzie ładną ozdobą, spójrzcie. Tak więc nie przedłużając, ja tutaj nasypię jeszcze śniegu do grządki właśnie podwyższonej. No, jak wykorzystać śnieg, macie pokazane w tym krótkim materiale. Tak więc zapraszam do oglądania innych filmów, o lajki, subskrypcje, o komentowanie, czy też tak wykorzystujecie śnieg u siebie w ogrodach, czy może inaczej, czy się pozbywacie. I życzę miłego dnia. Na razie, cześć.